Dzień dobry, dzień dobry, witamy na Facebooku. Marta Krasnodębska i Marek Jankowski. Spotkaliśmy się dzisiaj z Wami, żeby porozmawiać o biznesie, a konkretnie o tym, jak tworzyć produkty, które trafiają w potrzeby rynku. Jest już Aga, super. Witamy, zapraszamy do tego, żebyście dali znać, że jesteście, skąd jesteście i tak dalej, i tak dalej.
Cześć Aga.
Dawaliśmy wcześniej znać, że taki live będzie, więc mam nadzieję, że kilka osób dołączy już na początku, ale na pewno będą też w trakcie dołączać kolejne. Krótkie wprowadzenie. Może Marta, jesteś gościem, powiedz proszę coś o sobie, czym się zajmujesz na co dzień.
Czym zajmuję się na co dzień? Na co dzień zajmuję się opanowywaniem chaosu, jakim jest mój dom, a w międzyczasie oprócz tego niektórzy to mi mówią, że rozwalam system.
<laughs>
Inni mówią, że psuję rynek, bo daję tyle rzeczy za darmo, że potem już <laughs> nikt nie może niczego sprzedawać. Ale jest wbrew pozorom. W tym, co się zajmuję, to strategią biznesu online, budowaniem marki online i zdobywaniu klientów strategicznie i z wdziękiem, właśnie żeby było wszystkim fajnie. Czyli budowanie takiego biznesu, który będzie pasował do naszego życia, a nie odwrotnie.
Super, witamy Wojtka, witamy drugiego Wojtka. Aga pyta, czy jest dźwięk. Po naszej stronie jest, my się słyszymy nawzajem. Mam nadzieję, że wy też nas słyszycie. Jeżeli czegoś nie słychać, to proponuję zresetować Facebooka, wejść jeszcze raz na tego live'a i wtedy mam nadzieję wszystko będzie dobrze, ale jeżeli słyszycie, to dajcie znać, to nas <laughs> utwierdzi w przekonaniu, że nie mówimy wyłącznie do siebie, bo nie po to się tutaj spotkaliśmy. Mam nadzieję, że jednak będzie nas słychać. Zacznijmy od tego, że w ogóle będziemy rozmawiać o biznesie i taka najprostsza i Aga słyszy, fantastycznie. Najprostsza i taka najbardziej trafiająca do wyobraźni definicja biznesu, jaką znam, to jest taka, że biznes to jest rozwiązywanie problemów, za które ktoś nam płaci. I o tym dzisiaj będziemy mówić. Rozwiązujemy te problemy innych ludzi, no dla tych ludzi, prawda? Znaczy, jeżeli, jeżeli jest jakiś problem, który mają nasi klienci, to oni są tutaj w centrum zainteresowania i do tego zaraz przejdziemy. Natomiast rozwiązujemy te problemy za pomocą produktów i są takie dwie drogi, którymi można pójść, tworząc swoje produkty. Można zamknąć się w jakimś pomieszczeniu, nie wiem, w piwnicy, pojechać na bezludną wyspę i wymyślić genialny produkt, który rozwiąże ludzkie problemy i zaspokoi ludzkie potrzeby, ale można też zrobić to inaczej i można pozyskiwać informacje od klientów w trakcie tworzenia tego produktu. I ten pierwszy sposób jest o tyle kiepski, że kiedy się zamkniemy gdzieś na odludziu i nikomu nie powiemy o tym naszym pomyśle i coś stworzymy, to może się okazać, że coś, co w naszej intencji było genialnym rozwiązaniem ludzkich problemów, wcale takim rozwiązaniem nie będzie. Natomiast jeżeli będziemy trzymać się tego drugiego podejścia i będziemy rozmawiać z naszymi potencjalnymi klientami o tym, czy rzeczywiście idziemy w dobrą drogę, do, w dobrą stronę, to mamy dużo większą szansę dojść do celu. Jeżeli uważacie, że to jest taka wiedza, która może się przydać też waszym znajomym, to bardzo proszę, udostępnijcie też tę transmisję dalej, niech inne osoby się dowiedzą. Możecie to zrobić teraz, klikając przycisk udostępnij. Miejmy nadzieję, że widzów zbierze nam się coraz więcej. I przejdziemy do konkretów. Przedstawimy z Martą pięć sposobów na to, pięć pomysłów na to, w jaki sposób, jak tworzyć produkty, które będą dopasowane do rynku, które będą dopasowane do rzeczywistych potrzeb naszych klientów. Najpierw mówi, mówi się bardzo często o potrzebach, o, o pragnieniach. Marta, ty ostatnio napisałaś taki artykuł na ten temat. Powiedz więcej na ten temat, co, co to są tak naprawdę te potrzeby, jak, jak je zdefiniować.
Nagrałam w zasadzie wideo, a potem powstał do tego artykuł i P D F, dlatego że właśnie często dostawałam to pytanie, jak stworzyć swój produkt online, bo bardzo dużo osób właśnie chce wejść w tą sferę online, jakoś wykorzystać swoją wiedzę, swoją pasję, to na czym się znają, a nie mogli, po prostu tak jakby nie mają pomysłu, gdzie, co, co ludzie kupią, co potrzebują, żeby właśnie nie tworzyć w próżni. I teraz tu jedna rzecz, którą warto zwrócić uwagę, to ta twoja wiedza ekspercka jest naprawdę istotnym czynnikiem, bo jak Henry Ford powiedział, gdyby się zapytał ludzi, czego potrzebują, to by powiedzieli szybsze konie. Więc ta twoja wiedza ekspercka polega na tym, żeby, żebyś ty szukała albo szukał odpowiedzi na rynku i patrzył, jakie są pytania, jakie są frustracje, co frustruje ciebie, gdy pracujesz z klientem, co klienta frustruje, zanim przyjdzie do ciebie, co na przykład, kiedy ty mówisz i uważasz za oczywiste, a klient mówi, wow, ja o tym nawet nie pomyślałem. To są wszystko takie jakby właśnie pomysły na produkt, na ten pierwszy produkt, który potem może prowadzić do głównej oferty, bo rozwiązuje jakiś konkretny problem, daje konkretne rozwiązanie. Ale też musicie pamiętać o tym, że ten początek, początek bierze się też z was, że wy musicie dać tą swoją wiedzę i wymyślić, że ludzie mówią, że chcą szybsze konie, ale to nie jest prawda. Oni potrzebują szybszego, lepszego środku transportu i dlatego wynajdujemy samochody.
Tak jest. Muszę powitać kolejne osoby, bo dołączają, pozdrawiają. Kinga Kałuzińska, Aga Zapora, to już Agę witaliśmy wcześniej, chociaż nie od początku nas słyszała. Kasia Gorzędowska, dwóch Wojtków, cieszymy się, że jesteście z nami. I przechodzimy do konkretów, czyli do pięciu sposobów, które pomogą Wam stwierdzić, czy Wasz pomysł na produkt rzeczywiście trafia w, rzeczy, w prawdziwe, w realne potrzeby klientów. Jeżeli macie pytania, to możecie je zadawać. Ja cały czas będę zerkał tutaj w okienko z komentarzami i jeżeli pojawi się jakieś pytanie, śmiało wpisujcie, a ja je chętnie wyświetlę i spróbujemy na nie odpowiedzieć. Witamy jeszcze Kasię Sobczak, witamy Bartka Góreckiego i przechodzimy do sposobu numer jeden. To jest sposób, o którym Marta mówiła w ostatnim odcinku podcastu Mała Wielka Firma. Link do tego podcastu znajdziecie w opisie tego live'a.
Grupy tematyczne. Ty zbudowałaś tak naprawdę całą markę Hakerki Sukcesu właśnie w dużej mierze dzięki grupom tematycznym na Facebooku. Powiedz, dlaczego ta forma jest z Twojego punktu widzenia tak przydatna i tak skuteczna?
Ja praktycznie wszystkie swoje kursy, a od lutego stworzyłam ich już cztery albo prawie i pięć, to stworzyłam na prośbę klientek. Na prośbę klientek, które mówiły, tego potrzebuję, z tym mam problem, tego nie wiem, to nie wiem jak zrobić, mam taki problem, chcę się poddać, mam na przykład, na przykład część z nich mówiła, e, mam bloga, nie mam, e, a nic na nim nie zarabiam, albo mam podcast, nic na nim nie zarabiam, albo e, mam biznes, ale nikt nie kupuje, dlaczego, co się dzieje? I ja wtedy zaczęłam tłumaczyć, że zaczyna się od oferty, od planu, od strategii, od silnej strategii marki. I ja zaczęłam odpowiadać na tych grupach na Facebooku, w których jestem i dziewczyny po prostu zaczęły się pytać, czy jest coś więcej, czy gdzieś mogą się czegoś dowiedzieć. I problemem tu się stało w tym momencie, ja miałam wszystko po angielsku do tej pory. Ja w ogóle, każdy z nas ma taki właśnie ślepy punkt. Moim było to, że ja nawet nie pomyślałam, że ja to, co mówię, będzie jakimś potrzebne, jest tyle w Polsce ekspertów, jest tyle fajnych kursów, że to nie jest w ogóle ten, ale widocznie ten sposób, w jaki ja mówiłam, i to też jest dla Was taka duża, duża lekcja, że to, ja nie mówiłam nic nowego, ja tylko mówiłam to na swój sposób, moje krok po kroku, moja metoda, inne spojrzenie, inna perspektywa i to zaczęło trafiać, i to zaczęło trafiać i dziewczyny zaczęły to wprowadzać w życie. Dlatego jeżeli pytacie się i patrzycie na rynek i kurczę, ojejku, już jest tyle restauracji, nie ma sensu otwierać następnej, ale to jest właśnie odwrotne. Skoro jest popyt, skoro te wszystkie inne biznesy działają, mają klientów, to to jest właśnie dobra nisza, to to jest dobry moment, żeby działać.
Super. Kolejne powitania. Robert Solga, Michał Kocikowski, Dawid Byczkowski, Bartek Górecki, Katarzyna Sobczak. Witajcie, witajcie. Miło Was tutaj widzieć.
Strasznie fajnie, że dołączacie. Właśnie w ogóle fajnie jest ten program, że widać, że osoby dołączają.
Super.
Przepraszam, się wtrąciłam.
Super, super widać i mało tego, jeżeli pojawią się pytania, to zobaczycie jeszcze jedną zaletę tej aplikacji. Na razie nie chcę jej zdradzać, zaczekam na jakieś pytanie. To będzie też bardzo, myślę, fajnie wyglądało. Grupy tematyczne na Facebooku, dużo więcej szczegółów na ten temat w podcaście, więc nie chcemy powtarzać tej samej treści. Chcemy omówić kilka różnych możliwości poza grupami tematycznymi. To mogą być opinie i komentarze, zarówno na waszych blogach, jeżeli takie prowadzicie, czy w notatkach do waszych podcastów, jeżeli takie nagrywacie, jak i komentarze zamieszczane pod podcastami, czy pod blogami, czy pod wideo innych twórców. Ja sam mogę powiedzieć, że na tej podstawie na przykład stworzyłem niedawno odcinek o grupach Mastermind. Nagraliśmy z Bartkiem Popielem odcinek o tym, jak ważne są odpowiednie znajomości w biznesie, jak ważne jest budowanie sieci kontaktów i utrzymywanie relacji z ludźmi, którzy mogą nam pomóc, zainspirować, podpowiedzieć, doradzić. I jednym z wątków, maleńkim wątkiem tej rozmowy były grupy mastermind. I co się okazało? Okazało się, że ten wątek sporo osób zainteresował, więc nagraliśmy z Bartkiem specjalny odcinek na ten temat i w wyniku tego odcinka, tam pod nim jest kilkadziesiąt komentarzy, utworzyło się kilka grup mastermind w tej chwili i to jest genialne, że, że to się gdzieś tam przekłada teraz na konkretne działania biznesowe słuchaczy podcastu. Natomiast wracając do źródła, czyli do e, tych opinii i komentarzy, to, że taki odcinek powstał i że te grupy mastermind powstały, co jest najważniejsze, jest wynikiem tego, że prosiliście o to w komentarzach do podcastu i ja, chcąc dać wam najlepszy, jak najlepszy produkt, podcast, e, wziąłem, wyciągnąłem wnioski z tych komentarzy i, i postarałem się e, taki odcinek nagrać.
Tutaj jest właśnie jeszcze jedna taka uwaga, nie? Że ja zaczynałam od zera, ja nic nie miałam, ja nie miałam podcastu, który jest najlepszy w Polsce, tak jak Marek ma, nie miałam bloga, nie miałam nic. I dlatego w tym momencie bardzo często osoby się poddają, bo myślą, że to bardzo dużo czasu zajmuje zbadać taki rynek i wyprodukować jakiś produkt. I można działać właśnie tak, jak Marek powiedział, jeżeli on już coś ma, ma wywiady, reaguje na swoją grupę odbiorców, na swoich czytelników, ale można właśnie iść do grup albo do innych blogów eksperckich i popatrzeć na ten sam temat i zobaczyć, o czym ludzie piszą. Przecież to też można stąd czerpać informacje.
Zdecydowanie. E, Witam kolejne osoby. Magdalena Seroka, Natalia Jasia, Kobieta Zaradna Finansowo, Marek Głuchy. E, Marek Głuchy proponuje, żebyśmy zrobili kiedyś live'a po szesnastej. Niewykluczone.
Nie da rady, wtedy dzieci odbieram. Dopiero dziewiętnasta.
Ale tu dwudziesta druga też jest po szesnastej.
<laughs>
Ale spokojnie, Marku i wszyscy inni, którzy teraz akurat są bardzo zajęci, powtórka tego live'a będzie dostępna, więc no, nie będzie już wtedy możliwości zadania pytań, ale jeżeli zostawicie pytania w komentarzach, to my cały czas tam będziemy zaglądać i w miarę swoich możliwości będziemy odpowiadać na te pytania, komentarze. Kobieta zaradna finansowo mówi, że widziała ostatnio live Smart Passive Income z Patem Flynnem robiony w tym samym programie. Czerpiemy z najlepszych wzorców, cóż możemy powiedzieć. Przejdźmy do sposobu numer trzy. I to są recenzje produktów. Myślę, że to jest coś, co może się bardzo przydać osobom, które tworzą nie tyle kursy online czy jakieś usługi, ale konkretne produkty. Piszą książki, robią, nie wiem, lampy albo, <laughs> albo nie wiem, G P S-y czy, czy jakiekolwiek inne sprzęty, urządzenia fizyczne, rzeczy, które można kupić w sklepach internetowych. I wiem, Marta, że ty też jakby jesteś fanką takiego podejścia, żeby czytać recenzje produktów. Powiedz, jak to robić, żeby rzeczywiście to owocowało wartościową wiedzą dla mnie jako twórcy produktu.
Tutaj takim hakiem mogłabym powiedzieć, jak już jestem w tym temacie growth hacking, to jest to, żeby nie patrzeć na najlepsze i najgorsze, dlatego że najgorsze recenzje produktów są zazwyczaj do osób, które nie przeczytały i na przykład piszą, że książka była denna, bo była kryminałem, a się spodziewało, spodziewała romansu, tak? Po okładce. I naprawdę zdarzają się takie opinie i osoby, które sprzedają różne rzeczy, czy to na, na Allegro, czy na Amazonie, czy na jakichkolwiek, czy na eBayu, czy na jakikolwiek takim marketplace, to właśnie się spotykają z tym, że ludzie po prostu nie czytają opisu, a potem mówią, że na zdjęciu produkt był taki duży, a dostali malutki. I nawet nie pomyśleli, że po prostu no, zdjęcie było w przybliżeniu. I zdarzają się takie rzeczy. Także odrzućcie te wszystkie no, jednogwiazdkowe tak jakby recenzje, patrzcie na takie trzy, cztery gwiazdki, takie, gdzie coś zabrakło, gdzie klient nie był do końca zachwycony. I to wtedy jest tak jakby kopalnia, kopalnia pomysłów. Czy na przykład, że fajne, fajne urządzenie, ale uszczelka się szybko popsuła. Albo coś było bardzo fajne, ale jest głośne, czyli nadal można używać, ale jest za głośne. Czyli tu jest taki właśnie dużo takich podpowiedzi, które, na które byśmy sami nie wpadli, a które podpowiadają ludzie, którzy używają takie, tego typu produktów, czyli wasza świetna, docelowa grupa odbiorców.
Przechodzimy do czwartego punktu, jak zbudować produkt, który trafia w rynek, który odpowiada na potrzeby rynku i to są najczęstsze pytania zadawane przez klientów. Jeżeli mamy już gotowy produkt i klienci zadają nam pytania, to dowiadujemy się po pierwsze, jak lepiej napisać ofertę, żeby ona z góry odpowiadała na ich pytania czy wątpliwości, a z drugiej strony, jeżeli takiego produktu nie mamy, to możemy postawić się w sytuacji klienta, wyobrazić sobie kogoś, kto ma pierwszy raz do czynienia z tym naszym produktem i zadać sobie pytanie, jakie on może mieć wątpliwości, jakie problemy. Możemy pewną inspirację znaleźć znowu na, na stronach naszej potencjalnej konkurencji, gdzie takie działy z najczęściej zadawanymi pytaniami się znajdują. To jest bardzo dobre narzędzie do radzenia sobie z obiekcjami, bo często jeżeli chcemy stworzyć ofertę, to trochę dziwnie by wyglądało, gdybyśmy umieścili tam sekcję obiekcje i zastrzeżenia i, i wyjaśnili na przykład, nie, nie, nasz produkt wcale nie jest taki drogi, dlatego że na przykład efekty, które pozwala osiągnąć, są warte tej ceny. Natomiast jeżeli ubierzemy to w formę pytania, to wtedy klienci odbierają to w zupełnie inny sposób. Jeżeli zachęcimy ich do zadawania pytań, to znowu oni czują się bezpiecznie, nie czują, że ktoś próbuje im coś sprzedać, ale my dzięki tej wiedzy rzeczywiście możemy stworzyć lepszą ofertę.
I
Tak, to jest właśnie bardzo, jeszcze tylko dodam taką jedną rzecz, na przykład taką bardzo praktyczną do tego, do tych najczęstszych pytań.
aha.
Zobaczcie, jak na przykład wydajemy książkę i macie dwa projekty okładki i zamiast wybierać w próżno, o ten mi się bardziej podoba, ten, napiszcie o tym na swoim blogu, na swoim fanpage'u, na swoim e-mailu i w tym momencie, patrząc na te głosy, patrząc na komentarze, te osoby poczują się, jakby one współpracowały razem z tobą nad tym końcowym produktem i tym bardziej będą miały ochotę kupić.
I to już jest tak naprawdę łagodne przejście do punktu piątego, dlatego że rzeczywiście czasami jest tak, i okładka jest tu świetnym przykładem, fajnie, że o tym powiedziałaś, bo mamy kilka wariantów, które przedstawił nam grafik i oczywiście możemy wybrać taki, który mnie się najbardziej podoba, tyle że ja nie będę kupował własnej książki, będą ją kupować czytelnicy. I czytelnicy mogą mi zwrócić uwagę na pewne rzeczy, że nie wiem, być może mnie się podoba wariant A, który ma ładne kolory, takie, które lubię, ale z punktu widzenia czytelników on w ogóle na przykład nie przekazuje informacji, o czym jest ta książka i dla kogo jest. Więc punkt widzenia klientów, jeżeli oni nam go bezpośrednio przekażą, jest zawsze lepszy niż to, kiedy my próbujemy sobie sami wyobrażać, co klienci pomyślą, co będzie dla nich najlepsze albo jakie mają potrzeby. Wiem, że ty z sond też korzystasz, prawda?
Teraz jak mam właśnie swoją grupę na Facebooku, to mam tą okazję i po prostu mam publiczność, do której mogę zadać te pytanie. I na przykład ostatnio zapytałam się z tych tematów, o których rozmawiałyśmy, który byście chciały mieć na następne darmowe wyzwanie. I, i wtedy wyszło coś bardzo ciekawego, bo było bardzo dużo takich tematów, które poruszałyśmy na grupie i mi się wydawało, że zupełnie inny będzie taki naj, naj, najbardziej chodliwy. A potem się okazało, że jak rozhulać Facebooka, jak rozhulać fanpage, miało ponad sto odpowiedzi, że to to jest ten temat, a reszta odpowiedzi miała po dziesięć, po piętnaście głosów, czyli takie naprawdę wyraźne zwycięstwo jednego tematu, gdzie ja wcale nawet nie pomyślałam. Myślałam, że wszyscy już tak jakby tyle się gada o tym, jak być dobrym na Facebooku i tak dalej, że to nikogo nie będzie interesowało, a jednak, a jednak, a jednak. Dlatego właśnie warto, warto ciągle pytać i sprawdzać i dawać klientom to, czego naprawdę potrzebują.
No i to jest koniec naszej pięciopunktowej listy. Jeżeli macie jakieś pytania, to to jest najlepszy moment, żeby je zadać. Tak jak mówiłem, będziemy zaglądać później do komentarzy też pod tym wideo. Jeżeli jakieś pytania pojawią się później, jeżeli zostaną zadane przez osoby oglądające powtórkę, to też będziemy chcieli na nie odpowiedzieć. Natomiast jeżeli takie pytanie pojawi się teraz, to będziemy mieli okazję odpowiedzieć na nie na żywo, może być więcej niż jedno nawet. Natomiast jeszcze jedna ważna sprawa jest taka, że jak już wspomniałem wcześniej, Marta jest gościem najnowszego odcinka podcastu Mała Wielka Firma, który znajdziecie pod adresem maławielkafirma kropka pl ukośnik sto sześćdziesiąt sześć i ten odcinek od, nie od poniedziałku, od wtorku wieczorem jest odcinkiem numer jeden w iTunes w Polsce ze wszystkich kategorii, nie tylko z kategorii biznesowej, co pokazuje, że naprawdę budzi bardzo duże zainteresowanie. To jest odcinek o tym, w jaki sposób Marta w ciągu trzech miesięcy zarobiła dwadzieścia pięć tysięcy złotych na czysto, tworząc zupełnie nową markę na zupełnie nowym dla siebie rynku i sprzedając kursy online. Nie chcę, żebyśmy teraz streszczali ten odcinek, bo to no, nie, nie o to chodzi. Można go posłuchać w całości. Natomiast czy, czy po tym nagraniu, czy z odzewu, który miałaś od słuchaczy, przychodzi ci do głowy jeszcze jakiś element, który warto by było dodać do tego odcinka?
No właśnie, dlatego wczoraj napisałam ten artykuł i dałam e, taki darmowy P D F, który można pobrać z mojej strony bez klik, bez zapisywania się na żadną listę, jest całkowicie darmowy, tylko wchodzisz na stronę i pobierasz. I którym y, pokazuję właśnie, jak znaleźć pięć pomysłów na pierwszy produkt online. Dlatego, że zauważyłam, że bardzo dużo osób chciałoby ruszyć, ale ciągle się boi, bo właśnie nie ma pomysłu, bo uczą się właśnie, jak, na, jak rozhulać fanpage'a, przychodzą do mnie na kurs o reklamie, na kurs o strategii, jak zrobić markę i tak dalej, ale ciągle nie mają tego pomysłu, z czym ruszyć, jaką dać ofertę. Tak, tak, dlatego właśnie jest na mojej stronie zupełnie darmowe, ale najpierw właśnie chciałabym, prosiłabym Was, jeżeli jeszcze nie usłyszeliście, to faktycznie idźcie do tego podcastu, bo zdradziłam wszystko, zdradziłam wszystkie błędy, wszystkie jakie pomyłki, jakie popełniłam, mówiłam otwarcie o każdym, tak, bo, bo czasami słyszymy, że na przykład ktoś zarobił, nie wiem, sto tysięcy w pięć dni i to się wydaje, wow, ja nigdy tego czegoś nie zrobię. Ja pokazuję właśnie, pomimo tego, że to w Polsce, że się da, a to było właśnie tak jakby mm, całą tą inspiracją, motywacją, żeby zacząć to wszystko, było to, że wszyscy mówili, tobie to dobrze, bo jesteś w Anglii, w Polsce się nie da. I pokazałam, okej, dajcie mi trzy tygodnie i zarobię dziesięć tysięcy, bo to była taka suma, która ktoś powiedział, że jakby zarobił dziesięć tysięcy w miesiąc, to już by był ułożony w życiu, że tyle by mu wystarczyło, że to tak na początek by było fajnie, jakby tyle biznes e, zarabiał. I, i mówią, że no ale to trzeba rok i że mają pracę i tak dalej. Ja mówię, też mam pracę, mam swoją firmę, mam dwójkę malutkich dzieci. To, co mogę robić, to wieczorem mogę robić live'y i mogę się dzielić swoją wiedzą. I w tym momencie powiedziałam, w trzy tygodnie pokażę Wam, jak to się robi. W trzy tygodnie zbudowałam grupę, nie miałam jeszcze wtedy bloga, nie miałam fanpage'a, zbudowałam społeczność, dałam im mnóstwo, mnóstwo wartości, a oni potem po prostu mi się odpłacili. I teraz mogę tak jakby nawet z całą pewnością, bo ten kurs, który wtedy sprzedałam, ten sześciotygodniowy, się właśnie skończył i e, dziewczyny mają swoje własne biznesy, swoich własnych płacących klientów. Także to, co uczę, działa. Pokazałam na własnym przykładzie, potem razem z dziewczynami wdrożyłam to przez sześć tygodni i to naprawdę ta wiedza po prostu procentuje i działa. To nie jest jakiś skomplikowany super system. Wystarczy mieć swoją wiedzę, pasję i odrobinę odwagi, żeby wyjść do przodu.
No to jeszcze powiedzmy, że dla osób zainteresowanych w ogóle tematem biznesu online jest też przy okazji tego podcastu naprawdę super okazja, dlatego że można Twój bestsellerowy kurs kupić w naprawdę świetnej cenie. Powiedz, co to jest za kurs i czego można się dzięki niemu nauczyć.
Ten kurs to jest po prostu te dziesięć nagrań tych webinarów, które ja zrobiłam, które rozpoczęły wszystko. I one były wysłuchowane, oryginalnie uczestniczyło w nich trzysta kobiet z czternastu krajów świata, więc to też jest bardzo fajne, że to od razu nie był kurs tylko na Polskę, to był kurs dla Polaków gdziekolwiek, że nie trzeba się zamykać na to, że ja mieszkam w małej miejscowości i nie mogę odnieść sukcesu. Teraz dzięki internetowi jest właśnie ta ogromna szansa, żeby to zrobić. I ja właśnie przez dziesięć dni, przez kolejne dziesięć webinarów pokazywałam konkretnie, krok po kroku, gdzie kliknąć, co zrobić, jak to zaplanować. Dawałam P D F-y, pokazywałam narzędzia, pokazywałam, jakie są darmowe narzędzia albo bardzo, bardzo tanie, żeby właśnie nie było żadnych wymówek. Nie mówię, że musicie robić to tak, jak ja to robiłam w dziesięć dni, że musicie to zrobić w trzy tygodnie, tak jak to zrobiłam, ale jeżeli przerobicie jeden z tych modułów na miesiąc, to po roku też będziecie mieli super biznes, ale naprawdę to się wszystko właśnie, to co ja robię, to się nakłada tak jakby cegiełka po cegiełce. Nawet jak przerobisz tylko jeden moduł, to już ci dużo, dużo daje. Dlatego to jest właśnie takie fajne i dlatego polecam. Polecam słuchaczom, żebyście zajrzeli do tego kursu. To jest dziesięć nagrań. One nie są idealne. I to też jest też ideą tego, że to nie są idealne, one nie są idealnie wyedytowane, to nie są kręcone profesjonalną kamerą. To są live'y, które ja robiłam na Facebooku i które sprawiły, że do tej pory otrzymuję wiadomości od dziewczyn, które mówią, że mają swoją firmę, dzięki temu wyzwaniu dziesięć dni ona teraz przynosi zyski, że nie zamknęły tej firmy, że mają więcej klientów, że to faktycznie wszystko działa. Także pomimo tego, że ta tak jakby forma jest nieperfekcyjna, wiedza jak naprawdę jest taka, którą można od razu wprowadzić w życie i która działa.
Super. Bardzo dziękuję wszystkim, którzy oglądali tego live'a. Dziękuję Tobie, Marta, za jak zwykle dużą dawkę energii i wiedzy. I jeszcze raz na koniec zapraszam, mała wielka firma kropka p l ukośnik sto sześćdziesiąt sześć. Tam znajdziecie rozmowę z Martą na temat tego, jak weszła na nowy rynek z nowym projektem i w ciągu trzech miesięcy zarobiła dwadzieścia pięć tysięcy złotych na czysto. Tam znajdziecie też specjalną ofertę na kurs Marty, o którym właśnie mówiła, i kalendarz marketingowy, kalendarz, który pomoże Wam rozhulać markę online, pomoże Wam rozhulać bloga, jest również na tej stronie do pobrania, więc cóż, bardzo dziękujemy i, i zapraszamy na mała wielka firma kropka p l ukośnik sto sześćdziesiąt sześć.